Im więcej wiemy, tym trudniej nas pokonać. Ja nazywam się Adrian Kołodziej, a dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób zdobywać wiedzę biznesową, jak uczyć się nowych umiejętności, jak to zrobić znacznie szybciej. Pokażę Ci, co trzeba zrobić, w jaki sposób się uczyć, aby zdobyć przewagę nad konkurencją i jak uczyć się efektywnie, aby zdobywać wiedzę nawet kiedy nie masz czasu. Zanim przejdziemy do materiału, proszę Cię standardowo o subskrypcję, łapkę w górę. Jeżeli chcesz być powiadomiony o kolejnych odcinkach, zasubskrybuj ten kanał, to pomaga mi się rozwijać, a jeżeli naciśniesz ten przycisk dzwoneczka obok tego czerwonego przycisku subskrybuj, to będziesz powiadomiony o kolejnym odcinku. Ok, przejdźmy już do konkretów. Zasada numer jeden. Zasada dziesięciu tysięcy godzin. Zakłada się, że potrzeba dziesięciu tysięcy godzin, aby nauczyć się nowej umiejętności. To jest około pięć lat ciężkiej harówy. Prawda jest taka, że ta zasada została bardzo mocno przekłamana, ponieważ ona mówi, że tak, żeby zdobyć umiejętność na poziomie mistrzowskim w bardzo konkurencyjnej branży, trzeba po prostu poświęcić te dziesięć tysięcy godzin. Przykładowo, jeżeli chcesz być świetnym szachistą, chcesz mieć poziom mistrzowski, to będziesz potrzebował około dziesięciu tysięcy godzin, aby do tego poziomu dojść. Ale mówimy tutaj o bardzo konkurencyjnej umiejętności, o bardzo konkurencyjnej branży, dziedzinie i mówimy o poziomie mistrzowskim, czyli będziesz potrzebował około dziesięciu tysięcy godzin. Dobra wiadomość jest taka, że w rzeczywistości, żeby zdobyć nową umiejętność, nie potrzebujesz dziesięciu tysięcy godzin, potrzebujesz mniej więcej dwudziestu godzin, co oznacza, że w miesiąc, poświęcając czterdzieści pięć minut dziennie, możesz zdobyć nową umiejętność. Jeżeli chcesz być dobry na przykład w marketingu, chcesz być dobry w pisaniu ofert, to będziesz potrzebował około miesiąca, poświęcając mniej więcej te czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, nawet do godziny dziennie. Ale w każdym razie nie będziesz potrzebował dziesięciu tysięcy godzin, będziesz potrzebował około dwudziestu godzin. Ale to nie jest tak, że poświęcisz dwadzieścia godzin i już zdobędziesz nową umiejętność. Potrzebujesz dwudziestu godzin, żeby zdobyć pewną umiejętność, ale musisz uczyć się zupełnie inaczej niż uczysz się w szkole. Zobacz, jeżeli chcesz nauczyć się języka angielskiego, to w szkole uczą Cię podstaw gramatyki, uczą Cię jakichś tam słów, często słów nieprzydatnych. Okazuje się, żeby nauczyć się języka angielskiego na poziomie komunikatywnym, potrzeba mniej więcej około tysiąca słów, a nawet trochę mniej. Więc będziesz potrzebował około tysiąca słów i będziesz potrzebował około trzystu najczęściej używanych zwrotów w języku angielskim, aby po prostu się porozumieć i rozumieć, co do Ciebie mówią. Dlatego będziesz potrzebował dwudziestu godzin, aby szlifować te tysiąc najczęściej używanych słów i, i w tym czasie oczywiście możesz nauczyć się zwrotów, możesz oglądać filmy, e, możesz cały czas uczyć się takiego języka komunikatywnego. To nie jest tak, że będziesz świetny i będziesz w stanie zdać, e, powiedzmy doktorat z języka angielskiego, ale będziesz przynajmniej potrafił się porozumiewać. Porozumiewać. I dokładnie tak jest z tą zasadą dwudziestu godzin. Możesz zdobyć nową umiejętność dwadzieścia godzin, ale musisz znaleźć drogę na skróty.
Druga rzecz, jeżeli chcesz zdobyć nowe umiejętności, polecam Ci czytanie książek. Na przykład tutaj mamy książkę Timothy Ferrissa, cztery godziny tydzień pracy, świetna książka, tu mamy Joe Carbo. Jest to książka Jak zdobyć pieniądze, będąc leniwym. Tej książki raczej już nie dostaniesz, chyba że gdzieś trafisz ją na Allegro, może w jakimś antykwariacie. W każdym razie mamy tutaj książki, żeby zdobyć umiejętności z tych książek, to musisz usiąść i przeczytać, powiedzmy w tym wypadku, prawie czterysta stron. Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieje droga na skróty. W szkole uczą nas, że możemy czytać książkę tylko od samego początku do samego końca, ale to jest pewien matrix społeczny, to jest pewne przekonanie. Nie musimy w taki sposób się uczyć. Zauważyłem jedną ciekawą rzecz, że najważniejsze wiadomości w książce zazwyczaj są zawarte w jednym, w dwóch rozdziałach i najczęściej jest to na samym początku. Nie mówię tutaj o wstępie i o pierwszym rozdziale, ale mówię powiedzmy ten drugi, trzeci lub czwarty rozdział. I okazuje się, że te najważniejsze informacje, które chce przekazać autor, znajdują się najczęściej na początku książki i znajdują się powiedzmy w jednym, w dwóch, trzech rozdziałach. To dlaczego taka książka ma czterysta stron? No bo tutaj ważna jest objętość. Jeżeli chcesz od klienta powiedzmy tam sześćdziesiąt złotych za książkę, to akurat była tania, bo trzydzieści złotych, ale jeżeli chcesz na przykład sześćdziesiąt złotych za książkę, no to musisz ją czymś napchać, bo inaczej książka miałaby tylko pięćdziesiąt stron. Dlatego dodaje się tak zwany tłuszcz do mięsa po to, żeby właśnie wypełnić tą zawartość. I no oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś czytał książkę, ale skoncentruj się na tym jednym, dwóch rozdziałach, które są kluczowe, a resztą, resztę możesz tak po prostu przeczytać szybko, nie zwracając uwagi na szczegóły. I teraz tak, jeżeli chcesz to wykorzystać w swoim życiu, to polecam Ci przejrzeć przede wszystkim na początku spis treści, ocenić, co jest ważne, co potrzebujesz, co jest najważniejsze dla Ciebie, a następnie usiąść i czytać powiedzmy te pięćdziesiąt stron każdego dnia. Ale tych rzeczy najważniejszych w danej książce, bo całej książki nie musisz uczy-, nie musisz czytać. I to, co nauczyli Cię w szkole, nie zawsze spra- sprawdza się w życiu prywatnym, w życiu osobistym. I bardzo ważne jest to, że często trzeba naginać zasady albo jakieś przekonania, żeby po prostu przyspieszyć. Trzecia rzecz, jeżeli masz możliwość przeczytania notatek albo streszczenia, to wykorzystaj to. W Stanach Zjednoczonych bardzo popularne jest to, że ktoś przerabia powiedzmy kurs za dwa albo trzy tysiące dolarów, następnie robi z tego notes i ten notes jest sprzedawany. Jeżeli masz taką możliwość, to nie musisz płacić trzy tysiące dolarów za kurs, tylko możesz kupić notes. Ten notes powiedzmy ma pięćdziesiąt stron i znajdują się tam wszystkie najważniejsze zagadnienia. I widzisz, w szkole uczono nas, że nie wolno czytać streszczeń, tylko mamy czytać całą książkę. Ale żyjemy w tak konkurencyjnym świecie, gdzie potrzeba przyswoić tak ogromną ilość informacji, że nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musisz czytać wszystkiego, tylko te rzeczy najbardziej istotne.
Dlatego ja w swojej firmie mam osobę, która przerabia kursy za mnie, tworzy dla mnie streszczenia, a następnie ja czytam te streszczenia, bo mam taki natłok pracy, taki natłok obowiązków i taki natłok wiedzy, którą muszę przyswoić, że nie mam na to po prostu nadzwyczajniej w świecie czasu. Dlatego mam osobę, która przerabia taki kurs za mnie. Okazuje się, że kurs trwa trzydzieści albo czterdzieści godzin, z tego dla mnie interesujących są dwie godziny i te dwie godziny to są po prostu te notatki, które ja muszę przejrzeć i przeczytać, więc to jest na pewno bardzo ciekawa opcja. Czwarta rzecz, jeżeli masz możliwość oglądania materiałów na YouTubie, to jak najbardziej się z tego ucz. Z tym, że nie wybieraj kanałów, który, w których jest rozrywka, tylko wybieraj kanały kontentowe. Jeżeli ktoś jeździ w sportowym samochodzie i mówi Ci o zaletach tego samochodu i masz dru- z drugiej strony kanał, gdzie jest content, no to wybieraj ten kanał, gdzie jest content, ponieważ z oglądania kanału o tym, jak ktoś jeździ sportowym samochodem, nic de facto nie wyciągniesz. To oczywiście jest fajna rozrywka, może Cię zmotywować, ale nic z tego nie masz. Kolejna rzecz, wybieraj te kanały, których ludzie starają się mówić ściśle, zwięźlej na temat, a nie takie kanały, gdzie jest tej wiedzy tak naprawdę bardzo mało, a jest dużo rozrywki. No i polecam Ci również oglądać te materiały w przyspieszonym tempie, na przykład półtorej raza. W tym momencie możesz zrozumieć, o, co, o czym mówi dana osoba, a oglądasz znacznie szybciej. Niektórzy mówią wolno, niektórzy mówią bardzo szybko. Ja staram się mówić w miarę szybko i nie musisz tego przyspieszać, ale są osoby, które potrafią mówić dużo, dużo wolniej niż ja. Wtedy na przykład daję prędkość półtorej lub dwa razy do przodu, z, z taką szybkością szybciej oglądam te materiały i one mówią dla mnie w takim samym tempie, jak ja mówię na co dzień, a mogę zobaczyć ten materiał znacznie szybciej. Piąta rzecz, zmieniaj czas nieproduktywny na czas produktywny. Jedną z najważniejszych rzeczy, które, którą polecam zawsze moim klientom, to jest to, aby zawsze gdzieś w samochodzie, w tornistrze mieć książkę. Bardzo często zdarza się tak, że masz wolny czas, bo uciekł Ci samolot, uciekł Ci pociąg, albo żona poszła na zakupy i w tym momencie to jest czas nieproduktywny. Siedzisz sobie na przykład w samochodzie, słuchasz muzyki, żeby się nie stresować oczywiście w sklepie, to możesz wyciągnąć książkę i czegoś nowego się nauczyć. Niektórzy na przykład mają jakąś książkę w toalecie i to też nie jest takie złe, kiedy masz te powiedzmy dziesięć minut dla siebie, zawsze możesz coś ciekawego przeczytać. Inna sprawa, ja codziennie rano jeżdżę na rowerku, robię tak zwane cardio i robię to w taki sposób, że rowerek jest u mnie w biurze, więc siadam, włączam YouTube'a, oglądam jakiś materiał i sobie jeżdżę na rowerku. I te czterdzieści czterdzieści pięć minut dziennie, które poświęcam na taką jazdę, na zrobienie tej aktywności, przy okazji poświęcam też na uczenie, bo oglądam sobie YouTube'a czy jakiś kurs, przeglądam w tym momencie i się uczę, więc mam tutaj czas, który mógłby być nieproduktywny, zamieniony w czas, który jest produktywny. Z jednej strony zyskuję zdrowie i zyskuję też wiedzę biznesową, więc możesz też działać w taki sposób. Szósta rzecz, jeżeli masz możliwość, naucz się szybko czytać. Widzisz, najprostszym sposobem, żeby nauczyć się szybko czytać, jest znalezienie sobie trenera, z którym będziesz trenował to szybkie czytanie. Ale istnieje prostsza, łatwiejsza rzecz, która przyspieszy Twoje czytanie, to jest wskaźnik. Bierzesz sobie, powiedzmy, długopis, ołówek, cokolwiek i jeżeli, czy, jeżeli czytasz, to przesuwasz nim po poszczególnych wyrazach. W ten sposób wzrok Ci nie ucieka, w ten sposób nadajesz sobie tempo czytania i czytasz znacznie szybciej, więc tym sposobem możesz przeczytać znacznie więcej w znacznie krótszym czasie. Siódma rzecz to jest rzecz, którą zawsze polecam praktycznie w większości moich nagrań, to ucz się od swojego mentora, ucz się od swojego trenera. Widzisz, kiedy ja uczyłem się pozycjonowania stron, szło mi to bardzo i to bardzo wolno. Czytałem różne książki, przeglądałem fora, przeglądałem kursy i szło mi to jak krew z nosa pod górkę. I wtedy poznałem mentora, poznałem osobę, która miała agencję S E O i pokazała mi, jak to zrobić szybciej. Więc wystarczyło mi powiedzmy kilka tam dni, czy powiedzmy dwa tygodnie z tą osobą po, popracować, gdzie podzieliła się swoją wiedzą, porozmawiać i efekty przyszły błyskawicznie. Następnie pokazał mi, jak on robi całe S E O dla klientów i tutaj już po prostu były bardzo namacalne efekty. Moja firma, rozwój mojej firmy, ruch na stronie bardzo szybko mi wzrósł. Więc nie ma szybszej drogi niż nauka bezpośrednio od źródła. Znajdź osobę, która ma umiejętność, którą chcesz zdobyć, a następnie zacznij rozmawiać z tą osobą, zapytaj, co robi, jak to robi, niech Ci to pokaże, a w tym momencie przyspieszysz swój proces uczenia. Pamiętaj, że jeżeli chcesz zdobyć jakąś nową umiejętność, na początku zawsze masz najlepsze efekty, najlepsze wyniki. Jest tak zwana krzywa uczenia się i w tym początkowym etapie uczenia się masz najlepsze wyniki, najlepsze efekty. Potem to już zaczyna zwalniać. Mówiąc prościej, powiedzmy w ciągu dwudziestu godzin nauczysz się większości rzeczy, która e, pozwoli Ci daną umiejętność opanować, czyli dwadzieścia godzin nauczysz się mówić w miarę płynnie w języku angielskim, ale żeby mówić znacznie lepiej, to każdy następny poziom jest dużo, dużo trudniejszy. Co oznacza, że jeżeli na przykład chcesz nauczyć się marketingu, to w ciągu dwudziestu godzin możesz zdobyć wiedzę, która pozwoli Ci robić skuteczny marketing, ale jeżeli chcesz być mistrzem, to wejście na każdy poszczególny poziom będzie wymagało więcej czasu, będzie znacznie trudniejsze i niestety progres będzie dużo, dużo wolniejszy. Ja nauczyłem się robić marketing w bardzo krótkim czasie, ale niestety, żeby osiągnąć tutaj taki, taki poziom, można powiedzieć, zadowalający mnie, czyli taki poziom, w którym ja doskonale wiem, co użyć, jakich słów i tak dalej i wiem nawet zanim napiszę ofertę, czy ona będzie sprzedawała, czy nie, to zajęło mi to całe lata. Dlatego jeżeli potrzebujesz jakiejś umiejętności biznesowej, to możesz się nauczyć bardzo i to bardzo szybko. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie bardzo i to bardzo pomocny. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Cię o łapkę w górę i o subskrybowanie tego kanału. W ten sposób pomagasz mi się rozwijać. Daję Ci darmowy content, mam nadzieję, że jest dla Ciebie wartościowy. Jeżeli tak, no to proszę Cię o jedną rzecz, naciśnij ten przycisk subskrybuj. Ja wiem, że to jest takie trochę żebranie o te, o te subskrypcje, no ale niestety tak działa algorytm YouTube'a i jeżeli chcę wybić ten kanał ponad inne kanały, a mam nadzieję, że content się podoba, no to musisz zasubskrybować ten kanał. Cześć, trzymaj się, pozdrawiam, Adrian Kołodziej.